Pierwszą rozmowę w studiu przeprowadzimy z przedstawicielami Wydziału Wychowania Ekonomicznego.
Są z nami w studiu kierownik Wydziału Wychowania Ekonomicznego harcmistrz Paweł Marciniak oraz podharcmistrz Błażej Peta, instruktor Wydziału Wychowania Ekonomicznego. Czuwaj.
Czuwaj.
Miło nam ponownie gościć Wasz wydział w studiu. Czy możecie przybliżyć naszym oglądającym, dlaczego dzisiaj się spotykamy?
Dzisiaj się spotykamy, gdyż w ostatni czwartek, przepraszam, tutaj nie jestem aż tak obyty. Spotykamy się, gdyż w ostatni czwartek ruszyliśmy z programem wychowania ekonomicznego, programem, który w ramach Roku Edukacji Ekonomicznej uchwalił Senat Rzeczpospolitej Polskiej. Ruszyliśmy konferencją, która odbyła się w Senacie, którą otworzyła pani marszałek Kidawa-Błońska. No i tam Związek Harcerstwa Polskiego wraz z innymi organizacjami, które inicjowały ten Rok Edukacji Ekonomicznej, zapoczątkowało nasze działania, czyli działania, które mamy nadzieję będą dosyć interesującą częścią programu harcerskich drużyn środowisk, szczepów. Na to liczymy.
Mhm. Myślę, że warto na początku zadać pytanie, które wyjaśni naszym widzom podstawową kwestię, z jakiego powodu Związek Harcerstwa Polskiego zajmuje się właśnie ekonomią.
Związek Harcerstwa Polskiego wychowuje do wartości, wychowuje naturalnie w naszym środowisku działania, w kontakcie z przyrodą. Tu wydaje się na pierwszy rzut oka, że wychowanie ekonomiczne może nie jest czymś takim zupełnie naturalnie gdzieś tam towarzyszącym tej aktywności. Ale to tak naprawdę tylko pozory, bo jeśli popatrzymy na to, co się dzieje wokół nas, na te wszystkie zdarzenia, które w tej chwili występują, inflacja, kanały dystrybucji, które gdzieś tam są zaburzone i my nie możemy kupić różnych rzeczy, tak? Kwestia zmiany cen związanych na przykład z kursami walut, to się wydaje, że są jakieś rzeczy odległe, ale one dotykają nas w codzienności. A przez to, jak się okazuje, przychodzą nawet harcerze do swoich drużynowych się pytają, co to jest ta inflacja, skąd się to wszystko bierze? I my jako ZHP, naszym zdaniem powinniśmy odpowiadać naturalnie, jako organizacja, która funkcjonuje w społeczeństwie, naturalnie na potrzeby, które wokół nas w środowisku występują. Więc odpowiadamy na naturalne potrzeby, które wokół nas wybrzmiewają, dostosowując do tego nasz program. Stąd ekonomia, która wybrzmiewa trochę bardziej, ale o tym jeszcze może za chwilę powiemy, czy to rzeczywiście jest tak, że ona w tej chwili doszła w ogóle do harcerskiego programu.
A powiedzcie nam, czym tak właściwie jest wychowanie ekonomiczne? Jakie obszary i kompetencje kryją się pod tym tematem?
Błażej, to może najpierw od tych obszarów, bo ja tak mówię i mówię, a ty siedzisz.
Dobrze, to w naszym wydziale zdefiniowaliśmy ekonomię szerzej niż tylko jakieś proste rozliczanie faktur, czy nawet organizacja biwaku pod względem finansowym. Spojrzeliśmy na to szerzej Uwzględniając różne aspekty, które można dostrzec w codziennej pracy drużyny. Żebym się nie pomylił na 100%. <laughs> Zacznijmy na przykład od tego, że jednym z tych obszarów są kompetencje pracownika, obszar taki świadomy pracownik, który możemy dostrzec już na funkcji zastępowego, czy tam przybocznego albo drużynowego. Pełnienie tych funkcji pozwala kształtować właśnie już w tych młodzieży, w dzieciach taką odpowiedzialność, coś, co będzie potem dostrzeżone na przykład właśnie przez pracodawców. Kolejnym z tych obszarów jest etyka. No my w harcerstwie bardzo wiele mamy do czynienia, jeżeli chodzi o etykę, zwłaszcza że opieramy nasze działania o prawo harcerskie, o przyrzeczenie i na tym budujemy po prostu nasze tutaj wszystko, co kształtujemy właśnie na tych podstawach, a podstawy te wartościowe, które są także ważne dla przyszłych pracodawców, czy ogólnie biorąc pod uwagę to, że trzeba podejmować jakieś decyzje. Dobrze, jeszcze 4. <laughs> Budżet obywatelski też jest często. Budżet obywatelski i ogólnie finanse publiczne, najprościej powiedzieć w pracy drużyny to kiedy na przykład coś planujemy, tak jak na przykład obóz, biwak czy jakieś wydarzenie, ale także kiedy pełnimy służbę na rzecz lokalnej społeczności, musimy dostrzegać to, gdzie brakuje, gdzie jest miejsce, na którym możemy się spełnić. Podstawy ekonomii jak najbardziej. Przez udział w grach, przez harcerzy czy zuchy nawet już od początku, oni dostrzegają te podstawowe prawa, które rządzą i to nie jest nic skomplikowanego. Wystarczy to zauważyć. I już zbliżając do końca, świadoma konsumpcja, podejmowanie decyzji zakupowych, to robimy to bardzo często. Nawet na biwakach, kiedy musimy kupić może lepszy produkt albo gorszy. I dlaczego na przykład kupimy to, a nie co innego? Czyli jeżeli na przykład kupujemy bluzki dla naszych harcerzy albo dla nas tutaj po prostu dla kadry czy coś takiego, czy kupimy z Polski, czy może tańsze skądinąd. No i właśnie to też dostrzegamy. I ostatnia rzecz, czyli przedsiębiorczość rozumiana szerzej, jako umiejętność zorganizowania czegoś, żeby dotrzeć do pewnego celu.
Z tym, że, bo to trochę zabrzmi jak wykład, 6 obszarów i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego mówimy o tych 6 obszarach? Bo zależy nam, żeby odejść od takiego rozumienia przedsiębiorczości tylko i wyłącznie jako zarabianie pieniędzy, rozliczanie budżetu, ja biegnę gdzieś z jakąś fakturą, żeby pokazać ten i obszar wartości, czyli tej etyki zachowania się fair, i także ten obszar w ogóle budowania takiej świadomości swojej jako osoby, która może w przyszłości być pracownikiem, który lubi robić takie lub inne rzeczy, który chce być przedsiębiorcą, albo woli jednak być takim wartościowym członkiem zespołu. I gdzie możemy te świadomości nabywać? Właśnie w codzienności programu. No bo taka przedsiębiorczość <laughs> na podstawowym poziomie, no to może być dwóch harcerzy, których jeden się umówił, że ten mu odda podwieczorek, a tamten mu na przykład przyszyje sprawność albo coś zrobi za niego w ramach jakichś działań na terenie obozu. Ale to właśnie jest co? Oszacowanie wartości, wymiana wzajemna, popyt, podaż. Te wszystkie rzeczy można na co dzień po prostu omawiać. I nam chodzi o to, nie tyle, żeby budować jakieś super skomplikowane gry, wielkie programy, a żeby budować świadomość, że nas otaczają te różne pojęcia i żeby my możemy, będąc kadrą, będąc drużynowymi, przybocznymi, pokazywać swoim harcerzom, że one są wokół nas. Przecież taki biwak to nie jest nic innego jak duży projekt, to nie jest nic innego jak przedsięwzięcie, które ma budżet, to nie jest nic innego jak właśnie rozwijanie przedsiębiorczości, bo się zastanawiam, jak wykorzystując te zasoby zrobić coś fajnego w trakcie tego biwaku, maksymalizując ten fun przy minimalizowaniu napracowania się. No bycie leniwym akurat jest fajne, uważam, bo właśnie <laughs> stymuluje przedsiębiorczość. Także to są takie proste rzeczy w codzienności. My tylko pokazujemy, że to jest szerzej niż tylko rozliczanie faktur i chodzenie do skarbnika. Właściwie nie przede wszystkim to. My chcemy o programie.
Mhm. Pojęcie ekonomia może się często kojarzyć z takim trudnym tematem, dość skomplikowanym, zaawansowanym. Wy już tutaj trochę tych mitów obaliliście. Czy da się realizować program wychowania ekonomicznego tak, żeby jak najbardziej zmaksymalizować te zainteresowanie naszych harcerzy oraz czy macie jakieś materiały, jakieś informacje, materiały, które możecie polecić do pracy w podstawowych jednostkach, czyli w drużynach?
Właśnie, Błażej, to może teraz to zagadka, bo pierwszy taki materiał programowy, który powstał, znaczy może nie pierwszy, ale pierwszy taki bardzo, bardzo dawno temu, więc chcieliśmy na niego zwrócić uwagę, który powstał, no i to będzie cytat z tego materiału, zagadka i takie pytanie do prowadzących. Oczywiście to nie jest jakiś dyshonor, jak nie będziecie wiedzieć, sam bym pewnie nie wiedział, jakby mnie tak na ulicy złapali. A skąd to może być? Spróbujcie strzelić.
Tak, to cytat. I oto staje przed nami zagadnienie codziennego dnia naszego życia. Jak zarobić pieniądze? Czy o wartości zarobku stanowi wyłącznie wysokość zysku, jaki on daje? I może już od razu odpowiem. Cytat ten pochodzi z Wielkiej Gry.
Może wiedzą nasi prowadzący.
Może wiedzą. Z Wielkiej Gry Aleksandra Kamińskiego.
Okej. Mhm.
Tak, no książka powstała już dosyć dawno temu, w trudnych czasach. I jak widać, jako Związek Harcerstwa Polskiego zawsze dostrzegaliśmy to, żeby odpowiadać na te wyzwania, które stawia przed nami no, rzeczywistość. I tak staramy się robić to i dziś.
Tam był w ogóle cały rozdział o nazwie Pieniądze. Wielka Gra, może nie wszyscy tak od razu kojarzą, będą sobie pewnie tam potrzebowali gdzieś sprawdzić, a może nie, może ja nie doceniam, ale generalnie to był podręcznik o konspirowaniu. To był podręcznik o konspirowaniu i tam był rozdział pod tytułem Pieniądze, który mówił właśnie o kwestiach ekonomicznych. Także gdzie szukać, jak się okazuje, można aż tak dawno. I kto był autorem? No, Aleksander Kamiński, więc tak. Jedną z książek, które na przykład są bazą takiego programu, który zbudowaliśmy, jest książka, którą napisał Janusz Korczak. Janusz Korczak napisał książkę pod tytułem Bankructwo mojego Jacka. Ona w tej chwili jest wydana w trochę bardziej pozytywnym tytule. Pozytywność ważną rzeczą w harcerstwie jest, czyli Czyli jak?
Przygody przedsiębiorczego Jacka.
Dokładnie tak. No jak można realizować program? No oczywiście w tej codzienności, o której mówię, my mamy na stronach Wydziału Wychowania Ekonomicznego, zaraz jeszcze tam będziemy, mam nadzieję, mieli chwilę na jakąś tam drobną reklamę. Mamy taki rozdział, który mówi o ekonomii w codzienności drużyny, czyli właśnie wyszukiwanie tych takich codziennych sytuacji, na podstawie których można pokazać harcerzom, że ta ekonomia gdzieś tam występuje. Czyli bardziej nam chodzi w tym momencie w sumie o zbudowanie tej świadomości u kadry, żeby była w stanie tym harcerzom to tłumaczyć. Bo narzędzia, jak się okazuje, są. Ale mamy oczywiście też program. Mamy 20 zbiórek, które powstały na ten rok specjalnie, po 5 zbiórek na każdą metodykę. Ze wszystkim, to znaczy konspekt zbiórki, dodatkowe do tego jeszcze różnego rodzaju załączniki, do tego komiks, do tego książka i to wszystko tworzy komplet materiałów, które drużynowy może się zgłosić i może z tego korzystać. Mamy też propozycje programowe, trochę starsze, na przykład Ekonomia z kobietą. Jest to bardzo fajna propozycja, która powstała jeszcze kawałek przed rokiem edukacji ekonomicznej. Mamy także propozycję Lato z finansami, czyli tak na lato, na obóz też mamy taką propozycję. Mamy dużego różnego rodzaju też pomysłów na zbiórki, formy dyskusyjne, debaty oksfordzkie na tematy ekonomiczne. Zachęcamy do korzystania tego, to jest w Centralnym Banku Pomysłów dostępne, jak i na naszej stronie. Podamy na koniec, mam nadzieję, tutaj jak do tej naszej strony dotrzeć. Są też instrumenty metodyczne, czyli oczywiście częścią stopni są też wymagania związane z wychowaniem ekonomicznym. Mamy sprawności, czyli budujące wiedzę i kompetencje i mamy propozycje wyzwań, oczywiście dla każdego wyzwania indywidualne, ale mamy takie propozycje pomysłowe, fajne, z odwołaniem do różnych osób, nawet do doktora House'a tam też jest odwołanie.
Wiemy już, gdzie można Was znaleźć. A mamy też pytanie, czy jako Wydział Wychowania Ekonomicznego pojawicie się na jakichś wydarzeniach centralnych w tym roku i czy jest może możliwość zaproszenia Was na przedsięwzięcia organizowane przez jednostki?
Jak najbardziej. W tym roku na wydarzeniach centralnych będziemy w sierpniu. Zobaczymy się na Wędrowniczej Watrze w Krakowie i na zlocie kadry w Radomiu. Więc serdecznie zapraszamy, na pewno tam nas znajdziecie w jakimś namiocie albo w innym miejscu, w którym coś będziemy mogli się razem spotkać, porozmawiać o ekonomii i jak może zainspirować do działania. Jeżeli chodzi o zapraszanie nas, to serdecznie, serdecznie zapraszamy do zapraszania nas. Można napisać na maila ekonomia@zhp.pl albo tak, to będzie najprościej.
Okej. Okej.
A też będziemy obecni na konferencjach, które organizują chorągwie. Na przykład Chorągiew Kujawsko-Pomorska zaprosiła nas na swoją konferencję i tam mamy też mieć część o wychowaniu ekonomicznym. Jeszcze parę tych miejsc jest. Ja w tej chwili mówię z głowy, czyli z niczego, no i niestety tych miejsc nie pamiętam, ale mamy takiego dużego Excela i tam mamy te rzeczy pozapisywane. Zachęcamy, żeby się do nas zgłaszać, bo no, w zeszłym roku w naszych różnego rodzaju takich warsztatach, formach jakichś inspiracyjnych wzięło udział około 1000 osób, więc to było no, dosyć duży nakład z naszej strony, żeby tak po tej Polsce pojeździć, z dużą oczywiście satysfakcją. No niemniej Nas jest około 10 osób w wydziale, to się oczywiście zmienia, różne są życiowe zakręty, część osób przychodzi, część musi na chwilę wstrzymać działalność, ale około 10 osób, więc no, potrzebujemy jakoś to tym zarządzić, więc, ale zapraszamy oczywiście do mówienia, że chcecie, żebyśmy u was byli i my zrobimy wszystko, żeby u was się pojawić.
Zostaniemy jeszcze przy temacie przyszłości. Mówiliśmy o przyszłych wydarzeniach, gdzie możemy was spotkać i teraz o przyszłe plany. Jakie są wasze plany na ten rok, no i bardziej odległą przyszłość?
Na pewno w tym roku będziemy prowadzili warsztaty, tak jak powiedzieliśmy. Planujemy także dalej przygotowywać materiały. Mamy taką ciekawą współpracę z Fundacją Catalyst Education, która skupia się na bardziej takich aspektach miękkich, związanych właśnie z byciem pracownikiem, jak się odnaleźć na rynku pracy. Z nimi na pewno zostaną przygotowane pewne materiały. Są już dostępne pewne karty, tak, które docierają do drużynowych, do hufców dokładnie, więc no będzie co na czym pracować, że tak to ujmę.
Znaczy, plan na ten rok generalnie jest taki, żeby te materiały dotarły, one już według mojej wiedzy gdzieś tam są w drodze, już dotarły, ale w każdym razie będzie wyprawka, czy będzie na pewno materiał, na podstawie którego będą mogły drużyny pracować. To będzie pakiet właśnie tych takich kart, które mówią o takich kompetencjach osobistych, świadomości budowania takich kompetencji osobistych. To będą gry, które są grami ekonomicznymi, także takie gry warsztatowe, dosyć duże. Do tego będzie materiał, który to o tym informuje. Mamy te 20 zbiórek. Mamy naszych partnerów, którzy będą realizowali także taki program szkoleniowy też do tych kart między innymi, czyli w ogóle będzie można zostać takim trenerem, jakby, może nie do końca już od razu doradcą zawodowym, ale taką osobą, która w świadomy sposób jest w stanie wspierać swoich harcerzy w zakresie takich kompetencji i to też jest w tym planie. Ale o najważniejszej rzeczy w sumie jeszcze nie powiedzieliśmy. Naszym głównym planem w tym roku to jest wspieranie chorągwi, żeby realizowały ten program u siebie. Na razie mamy 6 chorągwi, które taki program realizują. Stwierdziły, że tak, będziemy w tym roku to robili. Niektóre z tych programów nawet już mają swoje nazwy, jak na przykład Azymut na ekonomię w chorągwi wielkopolskiej, czy też Ekonomii Kujawsko-Pomorskiej, oparte o Kopernika. W ogóle dużo szczęścia, ten Kopernik był tak, miał wiele talentów. Jak się okazuje, ekonomistą także był. No i także mamy Złocisze i to jest chorągiew łódzka. Pozostałe chorągwie mają programy i jeszcze pracują nad nazwami. Zobaczymy, czy tych chorągwi nie będzie więcej. Jeśli tak, też będziemy je wspierać, ale w dużej części wspieramy to, co się dzieje w chorągwiach i ich działania.
Czy jest dużo informacji, jest z czego czerpać. Dziękujemy Wam bardzo za rozmowę i oczywiście trzymamy kciuki za Wasze działania.
Jeszcze raz dziękujemy, a wy, drodzy widzowie, jak słyszeliście, czekajcie na pakiety z Wydziału Ekonomicznego. Proszę.
Jedna jeszcze rzecz. Na te pakiety można się cały czas zapisać, a ja nie wiem, czy ten QR kod może gdzieś być wstawiony, czy nie, albo czy można go do kamery przybliżyć na przykład.
Mhm.
Wtedy jak ktoś se nagra, to będzie mógł to zrobić. Zaginął QR kod, no to się nie da. Ale można napisać na ekonomia@zhp.pl i w ten sposób możemy takie pakiety po prostu dostarczyć chętnym drużynom, którzy chcą wejść jeszcze w program w tym roku.
Dziękujemy za dużą garść wiedzy, pomysłów i inspiracji. Jeszcze raz dziękujemy Wam za rozmowę.